Dzień dobry, dzień dobry. Halo, halo. Ua! Małpka, przywitaj się z wszystkimi. Witamy, witamy wszystkich na porannym rozruchu. Dziewiąta zero cztery. Miałem małe problemy z odpaleniem sprzętu, ale już wszystko działa. Jak tam? Macie papier? Czy jest w domu papier? No, wczoraj jak wrzuciłem tą informację, że ćwiczymy z papierem, to nagle się okazało, że to jest bardzo e, ważna sprawa teraz, ten papier toaletowy. Ale myślę, że każdy w domu ma te cztery pięć rolek, które będą nam potrzebne. Witam wszystkich, witam wszystkich. Piszcie do mnie, czy jesteście. Wczoraj ćwiczyło nas pięćdziesiąt osób. Przynajmniej tyle widziałem na żywo. Więc zobaczymy, czy pobijemy dzisiaj rekord. Słuchajcie, dzisiaj będzie ostatni rozruch poranny w tym tygodniu. Jutro zrobimy sobie przerwę. Mam niestety trochę rzeczy do zrobienia i nie dam rady jutro z wami poćwiczyć, ale widzimy się w poniedziałek. Na pewno. Dzisiaj ćwiczenia z papierem. Rozruch poranny z papierem toaletowym. Można z papierem robić różne fajne rzeczy. I zaraz pokażę, jak się do tego zabrać. Oczywiście dzieci ćwiczą z nami, ale z dziećmi ćwiczą też rodzice. Albo znajomi, którzy akurat tutaj się pojawili. Dobra motywacja, żeby zacząć dzień od rozruchu porannego, żeby się trochę rozruszać i wejść dobrze w dzień. Ok. Witamy, Justyna, witaj. Jest papier. Paulinka, Nikola gotowa. Ok, super. Dobra. Karola, cześć. Czyli pewnie jest Dominik z nami. Michał, Martynka są. Świetnie. Ok. Papier gotowy. Od razu mówię, ten papier będzie jeszcze przydatny do użycia. Nie będziemy robić żadnych ćwiczeń z, yy, z marnowaniem papieru. Nie możemy teraz marnować papieru. Nie, nie, nie. Okej. Jesteśmy z deficytowym towarem. Super. Panki gotowe.
Na razie nie słyszę Gabrysia, ale zapraszam do mnie. Zejdźcie trzy piętra niżej. Musimy jakiegoś razem live'a zrobić w następnym tygodniu. To jest dobry, dobry pomysł. Trening z sąsiadami. Tego jeszcze nie było. Dobra, odkładam laptopika. Witam wszystkich. Super, jest nas już trzydzieści osób. Marcel gotowy, tata też gotowy. Okej. No to teraz zaczniemy sobie od ustawienia tego papieru. Jeśli macie trochę miejsca e, u siebie w domu, to proponuję najpierw wziąć cztery rolki i ustawić je sobie w szeregu. Czyli jedna, obok druga, obok trzecia i obok czwarta. Mniej więcej w ten sposób. Nie wiem, czy widać dobrze. Chyba widać. Ok, super. I zaczniemy sobie od truchtu, od truchciku. O, chyba mnie trochę ucina, muszę zmienić kamerę. Mamy troszeczkę wyżej. Eee... O, teraz powinno być lepiej. A więc, gotowi? Zaczynamy. Sobie laptopa tutaj, żeby mieć podgląd. I biegniemy dookoła. Truchcik omijamy. Zaczynamy. Wszyscy, wszyscy razem. Jeśli macie w domu więcej miejsca, rozłóżcie ten papier jak najwięcej, jak najdalej potraficie, tak żeby było więcej miejsca do ćwiczenia. Hop, żeby nam się w głowie nie zakręciło. W drugą stronę. Biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy. Hop! W drugą stronę. Hyc, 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 hyc. Super. Hop! W drugą stronę. I stop. Ok. Teraz tak. Będziemy poruszać się w jedną stronę przodem, a w drugą stronę tyłem. Czyli zaczynamy bieg przodem, do przodu. Hop. Wracamy tyłem, patrzymy za siebie. I znowu przód. Tył, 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 tył. Przód. I do tyłu. Hop. W drugą stronę. Stop. I w drugą, drugim kierunku. Czyli znowu biegniemy z tej strony do przodu, a potem tył. I znowu zmiana. Przód i tył. Przód i tył. I jeszcze raz. Hop.
Hop, super. Ok, teraz rozłożymy rolki trochę szerzej od siebie. Tak, gdyby to były pachołki. Ułożymy po prostu slalom. Slalom z papieru. Można, można. I teraz tak, będziemy poruszać się slalomem i będziemy wracać bokiem na początek. Ok? Dobra. I zaczynamy. Hop, małe kroki. Slalom. Super. I wracam z powrotem. Ustawiam się. Możemy zaczynać raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Super. I hop. Wracamy z powrotem. I hop. I druga strona. Powrót. Super. Ok. Slalom zostaje. Zmieniamy sposób poruszania się. Teraz nie będziemy biegać, tylko będziemy podskakiwać. Czyli podskoki obunóż pomiędzy rolkami papieru. Ręce w bok i lecimy. Staramy się nie dotknąć papieru. I wracam z powrotem. Zaczynam od drugiej strony. I powrót. I jeszcze raz to samo. Hop. Z powrotem. I z drugiej strony. Pamiętajcie o oddechu. Oddychamy. Wdech. Wydech. Super. Ok. Teraz będziemy robić slalom, ale bokiem. Ustawiamy się bokiem. Przechodzimy znowu do biegania, a więc hop, tył, hop, przód, hop, tył, hop, przód. Wracam z powrotem, obracam się w drugą stronę. Małe kroczki i slalom. Tak jest, do przodu, do tyłu. Z powrotem. Przód, tył, hyc. Wracamy. Jeszcze raz. Powrót. I druga strona. Świetnie. Ok. Jeszcze jeden sposób poruszania się pomiędzy papierem tyłem. A więc obracamy się tyłem i biegniemy tak, żeby nie dotknąć papieru. Wracamy z powrotem. Z drugiej strony. Hop, hop. Cały czas patrzcie pod nogi. Hop. O, o. Dotknąłem.
Świetnie. Z powrotem. Teraz zacznę z tej strony. Raz, i raz, i raz, i raz, i raz. I z powrotem. Okej, super. Przechodzimy jeszcze do jednego ćwiczenia w takim ustawieniu. Przeskoki obunóż, czyli staram się przeskoczyć przez każdą rolkę papieru. Ok? Ako? Chodź tutaj. Hop. Nie chcesz? Dobra. Ako ćwiczy z nami. Uwaga, gotowi? Ręce w bok, nogi razem i przeskakujemy. Raz, dwa, trzy i cztery. Wracamy z powrotem. Uwaga. Nogi razem. Hop. Raz, dwa, trzy. Ja mam cztery rolki akurat. Super. Jeszcze raz. Hop. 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 Świetnie. Z powrotem. Ostatni raz. Ręce, ra- nogi razem, ręce w bok. Przeskakujemy. Hop. I cztery. Super. Ok. Bierzemy papier obok siebie. Składamy go z powrotem. Bierzemy sobie łyczkę, łyczek wody dla ochłody. Marcin, rozśmieszyłeś mnie. Skąd masz papier? Załatwiłem. Zamówiłem sobie w sklepie. Teraz trzeba zamawiać niektóre rzeczy, na przykład drożdże, papier. Wiesz jak jest. Ok, słuchajcie. Teraz będziemy korzystać z tego papieru w taki sposób. Ustawiamy cztery rolki, wystarczą cztery, przed sobą. W ten sposób. Ok. Stajemy sobie przed papierem, tak mniej więcej metr od niego. Palce lekko na zewnątrz. Zaczniemy w takiej pozycji półprzysiadu. Będziemy wyskakiwać po papier. Hop. Chwytamy jedną rolkę. Aka, uważaj. Odskakujemy do tyłu i kładziemy ją przed sobą. Ok? Próbujemy razem. Gotowi? Trzy, cztery, hop. Raz, chwytam rolkę, hop, z powrotem. Lecę po drugą, hop. I powrót. Kładę na tej pierwszej. Hop. Chwytam, hop. Kładę z powrotem. Hop. Do przodu pochylam się, teraz trzeba niżej się pochylić. Odskakuję i ustawiam taką wieżyczkę. Teraz zrobimy to samo, tylko w drugą stronę. Czyli nogi ugięte, chwytam papier, hop, wyskakuję do przodu, kładę go przed sobą, odskakuję do tyłu. Raz, hop, kładę papier Odskakuję. Robię przysiad. Chwytam papier. Wyskakuję do przodu. Kładę go na wieżyczce i z powrotem do tyłu. I ostatnia rolka. Hop. Przód. Tył. Ok, super. Teraz tak. Ustawimy sobie papier przed sobą, tylko ja ustawię się bokiem do Was. W zasadzie to jest tak podobne ćwiczenie. Teraz nie będziemy skakać do przodu, do tyłu, tylko będziemy skakać z obrotem o sto osiemdziesiąt stopni. Czyli biorę papier, hop, przeskakuję, kładę, hop, wracam z powrotem. Ok? Zaczynamy jeszcze raz. Gotowi? Trzy, cztery. Łapię, hop, odbijam się w górę, kładę z powrotem. Przeskakuję. Chwytam papier. Hop, przeskok, kładę. Hop, łapię papier. Hop. Wysoko do góry i obrót w powietrzu. I przed sobą. Super. Nabieramy powietrze. Wdech. O, wykryto trening. Uwaga. Drugą stronę. Dokładnie tak samo. Uwaga. Najpierw się ustawiamy. Dzieciaczki gotowe? Hop. Łapiemy papier. Przeskakujemy wysoko w górę. Kładziemy. Przeskok. Chwytam papier. Hop. Z powrotem. Hop. Chwytam papier. Hop. Z powrotem. I ostatnia rolka. Tada! Świetnie. Nogi rozgrzane. To teraz przejdziemy do takiego ustawienia. Kładziemy papier przed sobą. Uwaga. Podpieramy się przodem. Tak, jak do pompki. Jedna ręka, druga ręka. Okej. O, Iza. Pozdro, Iza. Cześć. Uwaga, podpieramy się przodem. Bierzemy papier, opieramy się na jednej ręce. Lekko przechylamy się na tą stronę. Kładziemy papier z tej strony. Teraz druga ręka. Hop. Kładę papier. Hop. Ustawiamy taką wieżyczkę. Drugą stronę. Ok. Odpocznijcie. Jeśli ktoś nie ma tyle siły, może się podpierać na kolankach i robić to w ten sposób. Ok? Teraz to samo, tylko w drugą stronę. Gotowi? Ciach. Raz. Hop. Dwa. Dużo jest tych ćwiczeń z przekładaniem papieru. Można to robić na tysiące sposobów. I od razu lecimy w drugą stronę. Ciach. Jedną rękę, drugą rękę. Trzeci papier. I hop. I wracamy do góry. Elegancko.
Dobra. Bierzemy nasz papier. Słuchajcie, teraz ustawimy go w ten sposób. Jedna rolka, druga, widać? Teraz muszę zobaczyć, ta kamerka ma szeroki kąt, powinno być widać. Obok siebie, w ten sposób. Jedna rolka z jednej strony i dwie po środku. Mhm. I teraz zrobimy sobie ćwiczenie równoważne, czyli będziemy stać na jednej nodze, tak nie za daleko od tego papieru. Cofnę się do tyłu, żeby było mnie lepiej widać. Ok, uwaga! Dzieciaczki, robimy bociana. Hop, nogi w górę. Przepraszam, jedna noga w górę. I teraz stojąc na jednej nodze, staram się dotknąć a, jednego papieru z boku. Trochę bliżej stanę. Drugi papier dotknięty. Uwaga, teraz zmiana ręki. Hop, ło. Udało się. Jest. Stoję cały czas, udaje mi się. Super. I jeszcze jeden papier mi został. Hyc. Dotknąłem. Hop. I jeszcze pakusia na koniec. Zmiana nogi. To samo ćwiczenie na drugiej nodze. Uwaga. Kolanko w górze. Utrzymujemy równowagę. I znowu dalszą ręką. Do papieru dotykamy, jest. Wstaję z powrotem, prostujemy się. Wychylamy się do przodu. Dotknięty. Ok. Uh, ale dzisiaj buja. Druga ręka. Daleko, daleko przed siebie. Do góry. Jeśli jesteście za blisko od papieru, jest za łatwo, cofnijcie się do tyłu. Ok? Został mi jeszcze jeden. Hop. Do góry. I jestem w górze. Super. Dobra. Bierzemy jedną rolkę. Jedna rolka papieru. Spróbujemy teraz znowu stać na jednej nodze. Z papierem na kolanie. Ustawiamy go ładnie. Hop. Ręce w bok. I stoimy. Stoimy. Jest za łatwo? Nie ma problemu. Biorę drugą rolkę. Powtarzam to samo. Kolano w górę. Ustawiam jedną. Ustawiam drugą. Próbujemy. Stoimy, stoimy, stoimy. Super. Udało się? Bardzo dobrze. Jeśli rolka spadła, nic się nie dzieje. Biorę ją z powrotem i próbuję to powtórzyć. Zmienimy nogę, ok? Kolanko w górę. Spróbujemy teraz trzy papiery. Poprzeczka idzie w górę. Mamy jeden.
Mamy drugi. O, o. Mamy trzeci. Ręce w bok. Oddychamy. Tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Świetnie. No to co? Trzeba pobić rekord. Cztery papiery. Komu się uda? Tan, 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 tan. Najpierw pamiętajcie, żeby stabilnie stanąć, utrzymać równowagę i w takiej pozycji dopiero zaczynamy układać papier. Ktoś wam może podawać, rodzice mogą wam podawać ten papier, żeby było wygodnie. Hop. Mam dwa. O, o. Nie, no musi się udać. Będzie siara. Trzy. Dobrze. Został czwarty. Jest czwarty. Trzy, dwa, jeden. Było. Krótko, ale było. Super. Jak wam się udaje? Okej, dobra. Słuchajcie, zrobimy sobie teraz parę ćwiczeń w pozycji e, siedzącej a, i leżącej. To znaczy, zaczniemy sobie od ustawieniu, ustawienia papieru. Raz, dwa, trzy. Mogą być trzy rolki, wystarczą. Siadamy sobie i będziemy przekładać nogi z jednej strony na drugą stronę takiej wieżyczki z papieru. Tak, przepraszam. Podpieramy się tyłem. Proste nogi i przekładam. Hop. Raz na jedną stronę, raz na drugą stronę. Hop. I z powrotem. Oczywiście stopy nie dotykają podłogi. Cały czas są w powietrzu. Raz w jedną i raz w drugą. Utrudnimy sobie to trochę. Dokładamy jeszcze jedną rolkę. Teraz trzeba wyżej podnieść nogi. Gotów? Hop. O, trochę bliżej staje. Siedzimy. Raz. I dwa. I na drugą stronę. I na drugą stronę. I hop. I hop. Super. Teraz bierzemy jedną rolkę. Tę odstawiamy. Nie podpieramy się już rękami z tyłu, tylko nogi są uniesione w górę i będziemy przekładać tą rolkę pomiędzy kolanami. Hop, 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 hop. Jeszcze, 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 jeszcze. Coraz szybciej.
Ciach, ciach. Oj, wypadła mi. Okej, nic się nie dzieje. Kolejne ćwiczenie. Mam cztery rolki. Obok, jedna na drugiej. Teraz kolana razem, stopy razem. Unosimy je w górę. Napinamy mocno mięśnie brzucha i przekładamy rolki z jednej kubki na drugą. Kubki i papier. O, o. Hop. Raz i dwa. Udało się. Cały czas kolana w górze. I z powrotem. Hop. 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 Odpoczywamy. O, o kurczę. Zmęczyłem się. Dobra. Kolejne ćwiczenie. Jak tam? Dajecie radę? Jeszcze mam parę ćwiczeń. Naprawdę jest ich sporo, można wymyślać. Nie kończy się inwencja. Kładziemy się na brzuchu. Kładziemy się na brzuchu. Czy mnie widać, czy mnie widać? Chyba mnie widać. Chodzi teraz o to, żeby tą rolkę przełożyć za plecami. W ten sposób. Hop, unosimy się. Z tyłu za plecami i przed sobą. Raz i dwa. O, uwaga, żeby nie wypadła. Chyba widać. Z tyłu raz, z przodu dwa. Z tyłu raz, z przodu dwa. Hop, hop. Ok, a teraz drugą stronę. Ciach. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden. Ok. Super. Wstajemy do góry. Łyczek wody. Odpocznijcie chwilkę. Jak tam, jak tam. Cztery rolki straciły życie. Może się da jakoś odzyskać. Dobra. Bierzemy teraz tak. To mamy, to mamy. Teraz trochę zabaw z papierem. Słuchajcie. Trochę sobie odsapniemy. Zobaczymy, czy będziecie potrafili wytrzymać na stojąco z jedną ręką z przodu, z jak największą liczbą rolek. Czyli znowu ktoś z rodziców może pomagać. Trzymam jedną. Dokładam. Ok. Hop. Dokładam. Mam trzy. Ok. Lecimy dalej. Sztuka cyrkowa. Mam cztery. W domu zostało mi jeszcze dwie. Idę po nie. Super. Od razu dokładam dwie.
I mam sześć. Kto potrafi więcej? Sześć rolek. Jeśli wam się udało trzy i nie spada, spoko, nie ma problemu. Ale teraz trochę trudniej, bo postaramy się z tymi rolkami chodzić. Czyli przemieszczamy się cały czas, obserwujemy, żeby one nie spadły. Aha. Okej. Super. Odkładamy i próbujemy na drugą rękę. Raz. Druga. Trzecia. Czwarta. Mam piątą. I mam szóstą. Więcej nie mam. To wszystko. I próbujemy. Tak, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Elegancko. Jeśli ktoś ma więcej rolek, można zrobić rekord. Do dziesięciu na przykład. Aha. Świetnie. Dobra, odkładamy rolki. I zostajemy przy jednej. Może widzieliście teraz e, na różnych na różnych e, facebookowych profilach są jest challenge, czyli zamiast piłki próbujemy kapkować, czyli odbijać piłkę nogą papierem. Nie wiem, czy mi się uda, ale możemy spróbować, co? Spróbujemy? Każdy bierze jedną rolkę i próbujemy. Dwa. To jest słabo. Ok, jeszcze raz. Dwa. Słabo. Może do pięciu mi się uda. Dwa. Oj, słabo, słabo. Słabiutko. Znowu dwa. Kurczę, wstyd. Hop, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest! Huh. Mamy rekord. Sześć razy. Spróbujemy lewą nogą. Znowu sześć. Coraz lepiej. A widzicie. Ćwiczenie czyni mistrza. Trzeba próbować. Nie zniechęcamy się. Uwaga na telewizor. Okej. Gol. Huh. No to dobra. Ja siadam. Patrzę na wasze komentarze. Jak tam, jak tam.
Yy, dziewczyny się pytają, czemu pies uciekł. Pakuś nie uciekł, on stoi koło drzwi, bo yy, zaczyna już piszczeć, bo chce wyjść. Najadł się piesek. Ostatni raz był rano, więc teraz za chwilę czeka mnie jeszcze spacer yy, z pieskiem. Fajnie. Widzę, że wam się podobało. Bardzo mnie to cieszy. Widziałem te wszystkie fotki, yy, z, które mi udostępniacie. Bardzo fajne. Tak jak wspominałem na początku, jutro, jutro treningu nie będzie, rozruchu porannego nie będzie. Ale za to zwracamy w poniedziałek. Jest już sześć tych filmików, które można sobie odtworzyć, więc jest materiał do przerobienia. Można dzieciom puszczać te filmy, można je powtarzać i, i ćwiczyć sobie co rano. Mobilizujcie się z samego rana, tak żeby zaraz po, po śniadaniu, zanim jeszcze dzień się rozpocznie, żeby te piętnaście dwadzieścia minut poświęcić trochę na aktywność, yy, aktywność fizyczną. Jeśli, o właśnie, może macie jakieś pomysły. Jeśli macie jakieś pomysły co do ćwiczeń, z jakim przedmiotem z domu, który, który jest w domu, może chcielibyście, żebym zrobił taki, taki rozruch, to możecie w komentarzach wpisywać. Lajkujcie, udostępniajcie, ja będę na bieżąco w, wklejał na profilu Junior Sport informacje co do przyszłego tygodnia. No i to chyba by było na tyle. Kto tam, kto tam? Martynka Michał ćwiczyła, super. Iza, dziękuję. Pozdrawiam Jasia. Leona, ta stała ekipa, która ćwiczy cały czas. Pozdrawiam kolegów, koleżanki, którzy też zaglądnęli. Ciekawe, czy też się, czy ćwiczyli z nami z tym papierem. Filmik jest do odtworzenia, więc można później sobie to powtórzyć. Ja życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiamy serdecznie i do poniedziałku.